Mamy gości. Chyba ksiądz po kolędzie. Zapraszamy, bardzo proszę. Czuj się jak u siebie w domu. Witam serdecznie. Kolejny odcinek Coś na Ząb. Tym razem jesteśmy w mieszkaniu Shao, czyli człowieka Bu Genga. Geng, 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 geng. Dzisiaj specjalnie dla Ciebie ugotujemy, a właściwie zrobimy sushi wegetariańskie. Wiem, widzę, że Twoja twarz wyraża emocje. Będzie nieźle. A na sam koniec pokażę, Ty pokażesz nam coś, to, swoją manipulację, a właściwie iluzję, którą potrafisz robić optyczną, a ja pokażę też małe co nieco, więc do dzieła. Do naszego e, wegańskiego sushi będziemy potrzebować zestawu Sushi Man. <laughs> Bardzo proszę, to dla Ciebie. Będziemy za chwileczkę przyrządzać sushi. Za chwileczkę otworzymy ten pakunek, zobaczymy, co tam się znajduje w środku, ale oprócz tego zamiast ryb my do naszego sushi włożymy ogórka. Już doskonale. Zdziwił się troszeczkę, że ogórek do sushi. Bardzo proszę, trzymaj ogórka. Oprócz tego dwie e, mizerne marchewki. E, tofu wędzone. Wiem, lubisz tofu, więc e, przyjrzyj. Trochę zepsute, ale e, mamy te tofu od tego, od e, Magic e, <laughs> Magic Maca. A tutaj mamy patata. Stratatata i oczywiście awokado, które pasuje prawie do wszystkiego, jeśli je dobrze przyrządzimy. Sprawdź sobie. I troszeczkę dla smaku cukru dodamy, aczkolwiek jeśli możemy, nie dodawajmy. Przystąp, przystąpmy do pracy. Drodzy Państwo, każdy ma takiego księdza, na jakiego zasłużył, więc mój jest trochę pokręcony. A teraz ugotujemy naszego kolegę ziemniaka, po to, żeby był wygodny i, i zjadliwy. Tak, gdzie on jest? Shao! O, ręka. Trzymaj. Shao. Pokrój warzywa.
O, jako e, idealny gość e, mam do Ciebie prezent, nie przychodzę z pustymi rękoma. Specjalnie dla Ciebie kolekcjonerska karta, e, talia kart bicykle od firmy jokery kropka com kropka p l. Bardzo proszę. Specjalnie dla Ciebie wybrałem taką, która ma kilka masek. Jakbyś mógł nam pokazać naszym telewidzom, e, znaczy telewidzom, widzom. Doskonale.
If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just start it up the It's all you need to do. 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 It's all you need to do.
E, moi drodzy, za chwileczkę będzie kulinarna sztuczka przy pomocy widelca i postaram się odnaleźć jedną z kart, którą mój przyjaciel za chwileczkę wylosuje i podpisze. Karty, wszystkie różne. Shao, twoim zadaniem jest wybrać jedną dowolną kartę. Przelistkuję kartę z góry na dół, powiesz stop. Wszyscy wiemy, jak to działa. Uwaga, raz, dwa, trzy. <laughs> Zapomniałem, że nie mówisz. Proszę, pokaż Państwu, jaka to jest karta. Hmm. Żebyśmy mieli pewność, że karta, którą wybrałeś, jest... Dobrze? Wszystkie głowy twoje widzą? Świetnie. Podpisz swoim imieniem. Doskonale. Dmuchnij. No taki żart. Teraz tą kartę złożymy na cztery i umieścimy w naszym wiaderku. Jakbyś mógł zamieszać, tak żeby...
Maszyna losująca została uruchomiona. Wszystkie karty, tylko sprawdzę, czy nie spadła nasza karta. Nie. Wszystkie karty są dobrze wymieszane, a teraz twoim zadaniem na trzy będzie rzucić wszystkie karty w górę, dobrze? Ja przy pomocy mojego widelca postaram się nabić kartę na widelec. Jeśli mi się uda, to będzie niemożliwe. To jest niemożliwe? Słuchajcie, to jest naprawdę, to jest numer, którego do tej pory prawie nikt nie wykonywał na całym świecie, więc zaczynajmy. Uwaga, na, na trzy. Raz, dwa, trzy. Jedna karta jest na moim widelcu. Możecie sprawdź, jaka to jest karta. Rozłóż karty, Państwo. Czekamy w napięciu. Shao!
Dajesz, dla tatusia, no. Mm, dajesz, dajesz. Nie, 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 wszystko dla ciebie. Musisz zjeść. No, masz tyle, trzy żołądki masz, dasz radę. Ale wiesz co, jakiś mysz tu biega. Hmm. Kolejny odcinek zaliczony. Nora Shao <laughs> splądrowana. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, polajkujcie, zostawcie łapkę w górę gdzieś w tym miejscu. Dajcie... Kurwa, ale wieje w tym chacie w ogóle przyciągi. <laughs> Ale i tak dokończę. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie, ponieważ bez tego my nie istniejemy. A cała przyjemność... Kurwa, mi coś do oka wpadnie. Słuchajcie, jesteśmy z Wami. Kolejny odcinek już za tydzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, życzę Wam smacznego. A wszystkie e, e, informacje na temat naszych Facebooków, e, stron internetowych i tak dalej znajdziecie w opisie. Tak samo znajdziecie w opisie przepis na najlepsze sushi na świecie. A teraz zamieniam się w kogoś innego.